Wszyscy razem, super, i na dole. I jeszcze raz do góry. I na dole. Mówiłem, że będzie łatwo. I śnieżek.
Może w końcu spadnie?
I uwaga, tańczymy razem makarenę. I na dole, i schodzimy. Makarena, nie słyszę was, głośniej. I teraz głośno razem. Makarena i śnieżek. I dzwoneczki na dole. I robimy obrót. Jeszcze jeden. I dzwoneczki. I obrót w drugą.
A która to druga?
I uwaga, młynek. I u góry. Jeszcze raz. I wszyscy razem makarena do przodu. Super, jacy wy jesteście roztańczeni. I głośno razem. Makarena. Jeszcze raz. I na dół. I Rudolf.